Między kuchnią a gwiazdami łączność być może nie jest zbyt wielka, ale my ją znaleźliśmy, dlatego że myślę, że Karolowi tak dobrze idzie, gdyż wieczorami spogląda w niebo, a tam widzi Perseidy. Właśnie była noc Perseidów z wczorajszego dnia na dzisiejszy. No i niektórzy mieli to szczęście i przywilej oglądać je. Mamy piękne zdjęcia Perseidów. Proszę spojrzeć, jak wyglądają.
Chętnie się nimi podzielimy, chociaż mamy wrażenie, że i Państwo mogą mieć takie piękne zdjęcia, bo niebo było w większości odkryte, czyli nic nie przysłaniało tego roju Perseidów.
O, jak pięknie. Ale ładnie. To ja takich nie widziałam.
Ale jeszcze masz szansę, bo to do 24 sierpnia ten czas Perseidów będzie trwał.
Popatrz, cała chmara tam leci.
Wiesz?
Roberta Szaja pozdrawiamy, bo on na pewno...
Ale ta noc była punktem kulminacyjnym.
Ale piękne. Kto zdążył pomyśleć marzenie i zobaczył spadającą gwiazdę?
A jak nie zdążył przy jednej, to przy drugiej. Bo to w godzinę można było nawet około 100 zobaczyć takich Perseidów, które gdzieś tam zostawiały te smugę po sobie.
Jej, ale ten szczęściarz, bo to marzenie się spełni.
No. To zresztą to, że one spadają, to jest złudne, bo tak naprawdę to Ziemia szybko zbliża się do nich, wiesz?
To ja dzisiaj w takim razie zasadzam się na Perseida. Tak?
Tak to działa właśnie. No. Noc Perseidów. Przypominam, nie wszystko stracone do 24 sierpnia i jest to zjawisko coroczne zresztą. Tak od 17 lipca zdaje się do 24 sierpnia można obserwować, ale kulminacyjna noc to była ta z 12 na 13 dzień sierpnia, czyli ta, która jest za nami.
No ale ta przed nami też się zapowiada nieźle, też niebo, mam nadzieję, pozwoli nam oglądać to wspaniałe zjawisko i spełniać swoje marzenia.
Pięknie. Jest kilka gwiazd, które też byśmy wystrzelili w kosmos, prawda?
<laughs> Ale proszę Państwa, jest też takie miejsce, z którego widać te Perseidy na pewno nieco wyraźniej. Kazbek.
Racja.
Powiedziałam Państwu, że nasz program WSTAJEMY ma taki patronat nad wyprawą na Kazbek znakomitej himalaistki polskiej pani Doroty Rasińskiej-Samoćko.
Z Lubelszczyzny.
Ona jest dokładnie z Warszawy, ale województwo lubelskie patronuje wyprawą, gdyż flagę województwa lubelskiego zatknęła na Nanga Parbat. I pani Dorota, proszę Państwa, wysłała nam zdjęcia swoje z Kazbeku właśnie.
No właśnie.
Napisała, że 12 po nocy spędzonej, czyli wczoraj, w stacji Meteo na 3700 metrach, po krótkiej aklimatyzacji podeszła do kapliczki, która jest na 4000 metrów, górującej nad schroniskiem, no i podziwiała nie tylko widoki, ale także innych, którzy tam się zbliżali w takich wyprawach. No i atak na szczyt ma nastąpić właśnie, bo było dość wietrznie, ale wiatr ucichł. Tutaj mamy dość dokładną relację z całej wyprawy.
Sczytujemy ją właśnie.
Ja sczytuję, bo jesteśmy w stałym kontakcie z panią Dorotą. Obiecała, że będzie właśnie informować, jak przebiega to wszystko.
Zdjęcia podrzuca.
Tak, zdjęcia i to ona, i te góry. No i to jest ciekawe, bo będziemy, proszę Państwa, na bieżąco niemalże własnymi oczami oglądać to podejście i jej kolejne zdobycze, jak się uda.
Czyli jest w okolicach 4000. To już choroba wysokościowa 4000 metrów się zaczyna. Ja tam znam tę wysokość i już można odczuwać dolegliwości.
Tak, a szczyt, a Kazbek ma 5034 metry. Tak, także stamtąd można oglądać gwiazdy. Dorota, jeżeli będziesz widziała je lepiej, wyraźniej, to wysyłaj także zdjęcia.
Panie Doroto, do góry, śmiało.
Dobrze, a my teraz do tych gwiazd, o których Rafał tak troszkę w przenośni już powiedział, bo są tacy, którzy potrafią dostrzec coś wyjątkowego w otaczającym nas świecie, zwłaszcza w osobach, ludziach, którzy żyją wśród nas, no i zajmują się czymś takim niebanalnym. Kat Piwecka, to jest pani fotograf. Imię musiała skrócić, od razu mówimy, że to jest nasza polska swojska Katarzyna, ale że mieszka i pracuje w Portugalii, no to ze względów praktycznych musiała skrócić imię. Kasia, proszę Państwa, słynie Czy też robi przepiękne sesje różnym gwiazdom, stąd to połączenie z Perseidami. Kasiu, wymień kilkanaście czy kilka osób, z którymi pracowałaś, które pięknie pozowały przed twoim obiektywem.
Bom dia, Kasiu.
Bom dia.
Bom dia właśnie.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry. To znaczy tak, w Polsce fotografuję gwiazdy polskie, w Portugalii gwiazdy portugalskie.
I to są te największe, prawda?
Tak, tak. No natomiast tak właśnie się zastanawiam, gwiazd portugalskich nawet nie będę wymieniać, bo oczywiście nikt nie zna.
A Ronaldo, Ronaldo.
Cristiano Ronaldo właśnie teraz zawarł związek, znaczy
No, Ronaldo,
Jeszcze przed tobą.
tak go właśnie.
tak, Ronaldo jeszcze przede mną.
Tak? Tak?
Udokumentował go, tak.
Ślub wzięli? To może tą Georginę zróbcie.
Nie, oni się zaręczyli, tak, tak.
No tak.
Ale tak, Ronaldo to jeszcze powiem tak, przede mną, tak, przede mną, ale już na przykład zaraz po Ronaldo taką słynną gwiazdę też sportu portugalskiego, to już dwie kolejne, powiedzmy, to już faktycznie fotografowałam.
A może Georginę? Jeszcze przed tobą. Ale jest to w zasięgu.
A w Polsce tutaj to już kilkanaście lat to trwa. No tutaj naszą Anię <laughs> fotografowałam.
Ja też miałam przyjemność być, ale widzimy tutaj Tamarę Arciuch.
Bardzo cię chwaliła.
Tak, no nie chwaliłam się,
Tak, Tamara
Ale
bo zobacz inne.
Arciuch, nasza
ją chwaliłaś, ją.
A ją chwaliłam, tak.
pani Helena Norowicz, tak, tak, pani Helena w zeszłym roku 90 lat skończyła.
A, tak, pani modelka.
No, Beata Pawlikowska, o, Kasia Pakosińska, tak,
Także o,
Mhm.
Krzysztof Ibisz.
sporo, sporo gwiazd z naszego światka.
Tak, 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 tak.
Ale
Dzisiaj to fotografowanie gwiazd to właściwie wątek poboczny jest w naszej rozmowie, dlatego że jesteś ekspertem też w innej dziedzinie.
Tak, tak,
Chcesz powiedzieć w jakiej?
tak.
Czy mamy uchylić rąbka tajemnicy?
No to może ja zacznę, że po kilkunastu latach bycia fotografem też zrobiłam sobie taki drugi zawód, który się nazywa instruktor terapii uzależnień, czyli teraz zawodowo zajmuję się pomaganiem osobom z uzależnieniami, a wszystko wzięło się z tego, że ja sama zmagałam się właśnie z uzależnieniami. Właściwie to można powiedzieć, uzależnienie to jest taka choroba przewlekła na całe życie, także teraz powiedzmy jestem w takiej fazie uśpionej w tych moich uzależnieniach, natomiast tak, tak, natomiast tak, no ja wiem, że w ogóle nie wyglądam, ale też dlatego się zajmuję tymi kobiecymi uzależnieniami i stworzyłam tą przestrzeń kobietauzależniona.pl właśnie, żeby mówić bez wstydu o kobiecych uzależnieniach, no bo my nie wyglądamy.
Trzymasz się, krótko mówiąc. Ale od czego jest to uzależnienie, powiedz?
Natomiast ja no 14 lat jestem trzeźwa. Wcześniej byłam uzależniona od alkoholu. 14 lat jestem trzeźwa, ale tak jak mówię, to jest takie uzależnienie w uśpieniu, bo to zawsze jakby każda uzależniona osoba musi mieć na uwadze to, że
czekaj, Kasiu, czy ty chcesz powiedzieć, że teraz się publicznie przyznajesz do tego, że byłaś alkoholiczką?
to znaczy, wiesz, ja właściwie jestem trzeźwą alkoholiczką, bo to tak powinno.
Tak, ale to poczekaj, to jest bardzo ważne, co powiedziałaś.
No, tak.
Tak przeszłaś nad tym do porządku dziennego.
Bo my nawet o tym uzależnieniu nie wiedzieliśmy. Chcieliśmy cię zapytać o
Nie wiedzieliśmy. Myśleliśmy o
A, to znaczy,
uzależnienie od słodyczy.
słodyczy.
tak, bo uzależnienie od słodyczy to jest kolejne uzależnienie i to jest główny obszar mojej specjalizacji, bo wyobraźcie sobie, że mi łatwiej było wyjść z alkoholu niż z uzależnienia od słodyczy. Tak, i dlatego właśnie,
Ale czekaj, kiedy w ogóle nastąpił ten moment? To bardzo ważne jest, że sobie uświadomiłaś, że jesteś uzależniona, bo przecież to jest styl życia.
tak,
Lampka wina, prosecco, jeszcze w takim świecie, w jakim ty się obracałaś, tu gwiazdy, tu wernisaże, tu coś tam, coś tam.
dokładnie, dokładnie, dokładnie. Tak, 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 tak.
Więc to było takie przyjemna część życia, po prostu styl życia, a nie uzależnienie. Uzależnienie brzmi już strasznie, myślimy zaraz, Boże, anonimowi alkoholicy, a to nie.
Tak, ale wiesz, wiecie co, ja w tej mojej pracy instruktora terapii uzależnienia oswajam te uzależnienia, żebyśmy my się ich nie wstydzili, bo tak Naprawdę no to jest ludzkie, tak? Uzależnienie jest takie, ja tak lubię ładnie mówić, że to jest sposób, w jaki kiedyś gdzieś tam próbowaliśmy sobie pomóc w ciężkich chwilach. U mnie też tak było właśnie, że z alkoholem tak było, że przechodziłam bardzo trudny czas w życiu i jakby w ten sposób sobie gdzieś tam pomagałam, bo inaczej nie potrafiłam wtedy, tak?
On miał ci pomóc.
Nie potrafiłam w taki dobry sposób sobie pomóc, tak jak teraz już od wielu lat potrafię. Także ja tak oswajam te uzależnienia, żeby się ich nie wstydzić, żeby...
Czyli wtedy było na tamtym etapie życia to potrzebny alkohol, żeby po prostu przetrwać.
Tak, no jest taka, ja tak mówię, piękna właśnie też jedna z teorii właśnie uzależnień, że to jest sposób, w jaki my pomagamy sobie, bo jeżeli nie potrafimy w dobry sposób sobie pomóc, nie, to...
A kiedy uznałaś, że to jest już niebezpieczne czy niedobre dla ciebie?
Jeśli chodzi, wiesz, o ten alkohol, to ja gdzieś tam widziałam, że straciłam kontrolę, nie? Że musiałam co wieczór to wino pić, nie? Bo tutaj też chcę właśnie powiedzieć, że alkoholizm nie oznacza tylko, oznacza też wino pite codziennie, nie?
Mhm.
No tak.
Nie tylko, wiecie, te
Mocne trunki.
Miałam kolegę, który się uzależnił, słuchajcie, od piwa.
mocne trunki, dokładnie.
Pił codziennie, codziennie
Można, jak najbardziej.
Tak, tak, tak.
Tak, można, można.
pił piwo, jeden kufel wystarczyło.
Tak, tak.
No ale dobra, wino, bo to właśnie kobiety tak często, prawda, że prosecco, lampka wina.
Dokładnie, dokładnie. Tak, ale jeżeli musisz to robić codziennie, co wieczór, w moim przypadku to było też co wieczór, bo ja w ciągu dnia oczywiście byłam mamą, tu dzieci, tu praca i to dokładnie, to jest tak zwany ten wysoko funkcjonujący alkoholizm, który jest tak, no można długo jakby jego nie zauważać właśnie przez to, nie?
Pracowałaś.
Że w ciągu dnia funkcjonujemy na najwyższych obrotach.
Niby jest normalnie wszystko.
Kasiu, a co się stało, że postanowiłaś z tym walczyć?
Dokładnie, dokładnie. To znaczy, wiesz co, ja już widziałam, że no to też w życiu każdego uzależnionego jest taki moment, kiedy dotyka dna, że już widać, że to się wymknęło spod kontroli. I wtedy wiedziałam, że muszę po prostu rzucić ten alkohol.
Jak to zrobiłaś?
Poczułaś to.
No ja akurat, wiecie co, w tamtym przypadku, pamiętam te kilkanaście lat temu, nie trafiłam na fajnych terapeutów wtedy. Też nie trafiłam do fajnej grupy takiej, wiadomo, AA. Także ja zrobiłam to sama, wyobraźcie sobie. Miałam na tyle siły i wiedziałam, no to była taka już u mnie taki instynkt przetrwania, tak myślę wtedy. I tak, tak, ja już tak, no w moim odczuciu już było bardzo źle i od 14 lat jestem trzeźwa.
Czy było źle? Było źle.
I teraz jako instruktor terapii uzależnień pomagam właśnie innym kobietom, które też właśnie tak no, codziennie to winko, winko i <laughs> gdzieś tam tracą.
Słuchaj, a kiedy pojawiły się słodycze? Bo dzisiaj, witając się w programie z naszymi widzami, mówiliśmy, że będziemy starali się powiedzieć im, jak uwolnić się od słodyczy, bo to też jest uzależnienie.
No właśnie, tak, tak. Dokładnie. No, żebyście wiedzieli, że to jest uzależnienie w moim mniemaniu o wiele trudniejsze do wyjścia niż alkohol, dlatego że o alkoholu my...
Bo wydaje się, że jest mniej groźne?
To znaczy tak, to wynika z tego, że o alkoholu my wszyscy wiemy, że to jest uzależnienie, że to jest bardzo niebezpieczne gdzieś tam, jak się straci kontrolę. Natomiast jeśli chodzi o słodycze, wyobraźcie sobie, że ja od bardzo wczesnego dzieciństwa byłam uzależniona od tych słodyczy i szukałam pomocy. Byłam u wielu psychodietetyków, psychoterapeutów, ale oni wszyscy cały czas traktowali to objadanie się takie nałogowe słodyczami, dużymi ilościami słodyczy, jako zaburzenia odżywiania i cały czas wszyscy uczyli mnie, no dobrze, to musisz się nauczyć jeść 3 kosteczki czekolady, a nie tam kilka batonów, powiedzmy, nie?
Mhm.
Czy tam...
Tabliczkę.
No musisz nam jeszcze powiedzieć, ile to jest Słodyczy?
No nie wiem, no 3 tabliczki czekolady na przykład.
3 kremówki.
Dziennie, tak?
Tak, tak, powiedzmy, nie? Znaczy u każdego to jest też inaczej, nie? Ta ilość będzie inna. Natomiast o co chodzi, słuchajcie, jest bardzo trudno z tego uzależnienia wyjść, bo to tak podpada trochę to objadanie się słodyczami pod łakomstwo, nie?
Mhm.
Bo wszyscy lubimy słodycze.
Czyli takie oswojone, takie mniej groźne, przyjemne.
Dokładnie, dokładnie. A ja kiedy, słuchajcie, poznałam już te mechanizmy uzależnienia, no bo wcześniej byłam od alkoholu, tak, uzależniona, jakby cały czas jestem, nie? Bo to uzależnienie, mówię, jest takie uśpione. To ja widziałam, że tak naprawdę to uzależnienie od słodyczy, ono się niczym, słuchajcie, nie różni. Te wszystkie mechanizmy działają tak samo jak w przypadku alkoholu. No i takim punktem, pamiętam, kulminacyjnym, kiedy ja tyle lat szukałam pomocy u psychodietetyków, psychoterapeutów, a oni cały czas mówili, tak, tak, jedz, po prostu uczymy się jeść 3 kosteczki małe czekolady i to nie działało. Bo to jest tak, słuchajcie, jakbyście dawali alkoholikowi małą lampkę wina codziennie i mówili, spróbuj tylko pić lampkę wina, nie? No to jest, każdy wie, że w przypadku alkoholu to jest nierealne, że trzeba całkowicie odstawić, nie? No każdy o tym wie. A w przypadku słodyczy jeszcze cały czas ta pomoc osobom z tym problemem jest taka, że uczą umiaru, nie? I to nie działało. Ja tyle lat widziałam, że to nie działa. Cały czas wracałam po tym paru dniach.
Czyli zdarzało się, Kasia, tak, że po tym, jak pozwolono ci zjeść kosteczkę, ty zjadałaś kosteczkę, a potem następne 3 tabliczki czekolady?
Tak.
Czy to po prostu uwalniało ten mechanizm?
Oczywiście, tak. Tak, to był trigger, dokładnie.
A, czy to było tą pułapką, tak?
To, tak, tak. Tak, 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 oczywiście.
Kto ci pomógł?
No ostatecznie wyobraźcie sobie, że tyle lat w psychoterapii, u psychodietetyków, nikt ze specjalistów wtedy, bo to już teraz mówię o sytuacji kilka lat temu, nie był w stanie mi pomóc. I pewnego dnia trafiłam na artykuł ciekawy, że uzależnienie od cukru jest porównywane do uzależnienia od kokainy. I tak sobie pomyślałam, o kokainie nic nie wiem. Natomiast jeżeli to jest taki mechanizm, jeżeli porównują już to, nie? Czyli ja wiem o alkoholu i wyobraźcie sobie, że kiedy tak sięgnęłam, zobaczyłam właśnie, że to jest to samo co z alkoholem, no to wiedziałam, że jedyną drogą jest też totalna abstynencja, tak jak w przypadku alkoholu. I faktycznie te 3 lata, ponad 3 lata temu rzuciłam, tak? <laughs> Można powiedzieć, rzuciłam zupełnie słodycze, także żyję bez słodyczy, bez
Tak zupełnie.
A zwracasz uwagę na zawartość cukru w potrawach, rzeczach, które jemy na co dzień?
cukru. Oczywiście to jest, tak, na to też trzeba zwracać uwagę, tylko my w pierwszym przypadku musimy rzucić te słodkości, tak, wiadomo, nie? Tam to też ograniczamy ten taki cukier ukryty w tych wszystkich produktach, ale tak, tak, to wszystkie te
Czyli te przysłowiowe czekolady.
Czekolady, lody, słodycze, to co jest przyjemne, bo chodzi o tą nagrodę, chyba o ten mechanizm nagrody.
słodycze, dokładnie, ciasta, no tak, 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 to jest...
No i jak się zmienił w ogóle twój organizm po tym?
Nie, no to jest niesamowite właśnie jak się zmienia w ogóle życie. Oczywiście to nie jest też łatwo żyć w świecie pełnym słodyczy, gdzie słodycze są na każdym kroku. To nie jest łatwe. Natomiast no ja gdzieś tam sobie wypracowałam już takie różne sposoby, jak to wszystko ogarniać.
Zastąpiłaś je czymś?
Wiesz, nie o to też chodzi, żeby zastępywać te słodycze, nie? Bo to chodzi o to, o taki moment, kiedy ja nie muszę ich niczym zastępować, nie?
No, to jest najlepsze. Mhm.
Właśnie. Wiadomo, że na początku pomagałam sobie orzechami, nie? Ale potem
A, no tak. Kasiu, to już na koniec jeszcze powiedz, czy kobiety odważnie mówią o swoich uzależnieniach, czy wręcz przeciwnie?
no ja tak staram się przełamać trochę i właśnie tutaj też bym chciała zaprosić, że każdy, kto gdzieś tam ma to problem z uzależnieniem, do siebie właśnie kobietauzależniona.pl.
Od czegokolwiek
Ja się specjalizuję w słodyczach, w alkoholu też, tak?
i alkoholu. Mhm.
Bo to, robisz to, przez co sama przeszłaś, żeby być wiarygodnym.
Tak, dokładnie. Pomagam też na bazie własnego doświadczenia.
Czyli kobietauzależniona.pl.
Dokładnie.
Proszę tam zajrzeć, jeżeli Państwo myślą, albo mogą, albo czują, że coś was ogranicza, właśnie jakieś zniewolenie, to Kasia
Kurczę,
Tak, zapraszam.
Kac-Piwecka.
Pomogę, pomogę.
słodzona kawa. Koniec ze słodzeniem kawy w
A ja, no nie,
Tak, dokładnie.
takim razie.
ale może ty nie jesteś uzależniony, ja piję czarną akurat.
No, tak sobie właśnie wyobrażam.
Kac Piwecka, proszę Państwa, zajrzyjcie tam, a też zobaczycie.